Siemaneczko, ludzie, z tej strony XoonixQ, a to jest Xonix serwerze numer 23. Dobra, przechodzimy do single player. I jak widzicie, będziemy budować dobrą wieżę w dzisiejszym odcinku. Więc od razu zaczynam. Tutaj sobie nawet szkicu nie zrobiłem, ale to nic. Bo dobra wieża jest dobra, czyli z wodą. Oczywiście ma być z wodą, to będzie dobra wieża. A ogólnie 7 nad ranem i sobie wstałem. Coś sobie nagrać. Ogólnie nie wiem, dobra, dość głośno mówię. Ale jeszcze no. To będzie taki sam patent jak w tamtej wieży, tylko właśnie, że z wodą. Sobie tu może w taki sposób ustawię, żeby dla mnie było szybciej. Ogólnie nie wiem, na ile będziemy budować. Tam już nam się melony wyfarmiły. No. Ogólnie będzie taki mini specjal na takim jednym serwerze. Ale nie musicie wiedzieć jaki, bo to jest taka jakby może niespodzianka. Nie. No taka jakby niespodzianka. O. Grałem sobie niedawno na wersji... Jakiej wersji grałem? No, kurde, na wersji beta 1.4 i właśnie sobie się przyzwyczaiłem do tego teraz muszę się znowu przyzwyczaić do tego łamania kości, że tak powiem, bo jak to Kusim określił, nie? Bo tak <clears throat> to Kusim określił, a ja jestem za Kusimem, nie za Lagerem, więc no. Oczywiście pisałem negatywne komentarze pod filmem Kusima, ale to jeszcze niczym nie świadczy moim zdaniem, bo to było po prostu, bo Lager nagrał pierwszy ten filmik i nie powinno się oceniać książki po okładce, nie? Nie wiem, co ma książka, nie wiem, co ma to przysłowie wspólnego z tym, ale spoko. Ogólnie dzisiaj chcę nagrać dużo odcinków. Ogólnie nie powinienem marnować swojego głosu, bo jestem chory i ogólnie jak przełykam ślinę, to mnie bardzo boli, ale spoko. Jak coś piję, jak coś jem, to nie, ale ogólnie uważam, że to może być coś, nie wiem.
To nie jest na pewno powtórka z 2011, nie? Bo wtedy nie mogłem w ogóle mówić, no i ogólnie miałem już pomysł, żeby nagrać właśnie te let's play takie różne, ale ogólnie mówię, nie, ja wolę oszczędzać swój głos i to bardzo, bo dzisiaj do szkoły w ogóle nie idę, bo ja tam muszę dużo mówić, a nie chce mi się, bo po prostu no po prostu ja nie chcę pogorszyć swojego stanu, a to, że jak siedzę przed komputerem, to nie to przecież nic nie mówię, a dzisiaj mówię, chcę dużo, dzisiaj mówię, chcę nagrać dużo odcinków, no mogę, ale po prostu nie wiem, czy to będzie takie bardzo bezpieczne dla mnie oczywiście, bo dla was to pewnie nie robię różnicy. Ogólnie zrobię specjala z okazji 50 widzów, ale to jeszcze nie teraz, bo mam dopiero 3, o kurde. Fuck off. Fuck off. A, widzicie, widzicie, przydało się wejście, przydało się, przydało. Szkoda, że nie można zrobić szklanych schodów, bo to by dopiero wyglądało epicko moim zdaniem. Ale może no czy doda, nie wiem. Fajnie by było właśnie, gdyby dodał, bo to... Bo żeby nie miało takiej tekstury jak to, takie zwykłe szkło, tylko żeby miał jakąś fajniejszą moim zdaniem. Ogólnie, oh, fuck off. Fuck shit, 12. Na pewno te 12 nie wystarczy, to ja wiem. No co się dzieje? Tak na dół postawić? Co? Teraz to w ogóle wygląda jak gówno. No. Tutaj będzie tak, żeby już nie było tutaj. Ale... O, zlecę po niego. Ogólnie będę nagrywał może jeszcze multiplayera, ale to już po serii Xoonix'oWe Wyżyny. Sezon pierwszy. Ogólnie sezon drugi chcę nagrać na wersji takiej beta. Tak, na becie chcę nagrać Xoonix'oWe Wyżyny sezon drugi, może, nie wiem. Nie, to wszystko czas pokaże.
A może w ogóle nawet... Wiem, że ogólnie właśnie będzie sezon drugi, tylko właśnie nie wiem, jak ja to mam zrobić ogólnie, bo to będzie dużo zamieszania z tymi w ogóle, z tym wszystkim. Ja to po prostu już wiem, bo trzeba stworzyć jeszcze, może nawet nie będę teraz zdradzał szczegółów. Trzeba w ogóle wszystko stworzyć i ogólnie sobie dam kopię zapasową tej mapki i tak się zastanawiam, czy by nie zrobić tylko 25 odcinków sezonu pierwszego, ale to by było za mało, bo w ogóle tylko 30, bo... Dobra, to co, wylewamy wody, nie? Sorry, że taki głos ogólnie mam, ale to nie moja wina. Dobra. A, wiedziałem, goddammit. Tutaj nie ma być szkła, tylko z tego. Aj, goddammit. Shish kebab. Goddammit. A w ogóle płyniemy, idziemy na górę i tam to wszystko sobie tam już ogarniemy, po prostu zatkamy tą wodę. No i no właśnie, teraz wszystko git. Git. Mój błąd, wybaczcie. Ale fail. Ale fail, fuck, nie no. No naprawdę wielki fail. No ja się nie mogę. Ten dom wygląda, nie wiem, jak taki dom zrobiłem na single playerze, na You Can Sleep All Night. No mi się wydaje, że już jest noc. Myślałem, że ta wieża zajmie o wiele, wiele mniej czasu, ale tu proszę. Ale to mała wieża jakaś. Ja pierdykam. Mała wieża, ty. Ale cóż no. Ech. No spoko. Mroku. 21 poziom, jak go wbiłem, przez to, że byłem tam. Wiecie gdzie. Tam, gdzie są te monster spawnery. Monster spawnery byłem. Znaczy jeszcze nie, może wiedzieliście, ile mam diaksów, ale pokażę. A, no, ile mam diaksów, to tego, że nazbierałem. Mam 28 diamantów, to naprawdę opłacało się. Co za mało wody mam? O.
Przecież miałem 4. Znaczy 4. No spoko, ale co? Co? Okej. Luz. Idziemy spać i tam potem jakoś oświetlimy. Znaczy ja to oświetlę już poza odcinkiem, chyba że mam pochodnie, to... Bed to jest... Ja już nagrywam ogólnie 9:55, spoko. Pochodnie, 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 torcze. A melony sobie przy okazji weźmiemy, bo melony to jest. Mam cię jeszcze, co już morda zdechła. No, a dynie to kiedy indziej by. Dynie się mi nie opłacają brać. No, melony są szybciej się farmią niż te zboże. Jestem ogromnie zadowolony, więc już idziemy po torcze na taką małą wieżę. I tutaj jeszcze nasz crafting table. Nasz. No nie wiem, kiedy ja go nawet postawiłem. No, jeszcze go naciskałem i wrzuciłem. To się może zestakować. Dobrze Notch o tym pomyślał, nie? Że można właśnie stakować te rzeczy. Tutaj jest brick, nie? Tutaj, gdzie są takie pierdoły i w ogóle? O, tu są pierdoły, a... No tak, tu są pierdoły. Do jedzenia idzie melony. No, to są takie pierdoły, więc to też tu jest drewno. Też przy redstone. I tu brick jeszcze nam nie jest tak bardzo potrzebny. Gdzie jest ten brick? O, tu jest brick. I tu seed. No widzicie, ja to nie ogarnąłem tego wszystkiego. No i 28 diaksów jest. Bardzo dużo. Ale to jest ta budowla, którą się jaram najbardziej. A i jeszcze tutaj trzeba nam podłogę zrobić. Dobra, czekajcie. Tutaj jest takie... Dobra. Powinno być już git. Czekajcie. Teraz powinno być już git. Idziemy sobie, ja już tutaj poza odcinkiem zrobię, ale ja się pożegnam z wami przed tą wieżą. Ze świeczką, nie, z gołą łapą, więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie, oceniajcie, trzymajcie się, na cześć, pa, nara.